Cześć, dzisiaj mamy na sprzedaż Punto Evo, dwa tysiące jedenasty rok, silnik benzynowy jeden dwa w olej ssący. No, samochód zupełnie bez emocji, ale jak ktoś szuka taniego w utrzymaniu miejskiego samochodu, to myślę, że jest to dobry wybór. Samochód w dobrym stanie, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, od tego czasu w Polsce u jednej właścicielki. Parę rzeczy było zrobione, ale to już link do ogłoszenia jest odsyłam, nie, nie będę o tym mówił, bo coś mogę, coś mogę pomieszać, także nie ma sensu. W każdym razie na pewno samochód teraz jest spokój. Najbliższa rzecz planowana do zrobienia to jest olej w silniku z filtrami, wiadomo, serwis olejowy. To będzie do zrobienia w maju. Brakuje jeszcze w przebiegu bodajże sześciu tysięcy kilometrów. Kolejna rzecz to będzie dopiero rozrząd za rok. Tam jeszcze któraś dziesiątka tysięcy kilometrów została. Klimatyzacja jest po serwisie już, jak samochód był w kraju, była wymieniona chłodnica klimatyzacji. Opłaty są jakoś do jesieni, mówimy o, znaczy opłaty przegląd, O C, O C badanie techniczne. Do końca roku, także tu też, tu też spokój. Dwa komplety kół. Teraz jeszcze jest na zimówkach, na czternastkach. Z tyłu auta są całe koła z letnimi oponami z bodajże dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli świeżaki na parę sezonów. Chyba że ktoś będzie tym jakoś mega dużo jeździł, no ale nie sądzę, raczej nie po to się to kupuje. Cena samochodu piętnaście tysięcy osiemset. O cenie możemy rozmawiać coś w dół, ale konkretnie na miejscu trzeba samochód zobaczyć. Nie ma problemu, żeby zabrać samochód na stację diagnostyczną do serwisu, gdziekolwiek, ktokolwiek coś sobie wymyśli, umówi, nie ma problemu, niczego nie chcę, nie chcę ukrywać, wolę, żeby wszystko było jak najbardziej jasne. Jest mi też na rękę po prostu weryfikacja tego samochodu przez klienta. Ogólnie co tu o Puncie gadać? Ja osobiście takich małych samochodów nie lubię, no ale jest grupa klientów, którzy, którzy potrzebują właśnie tego typu auta. Więc myślę, że, że te Punto tam w porównaniu z konkurencją nie jest jakimś złym wyborem. Yy...
Komfort, no jeśli chodzi o wyciszenie, fotele, myślę, że jak na tą klasę auta to, to całkiem akceptowalne. Mm, no i tak jak wspominałem, nie lubię takich małych aut, to, to, to nie męczę się tu jakoś. Jest, no, jest po prostu przyzwoicie, tak? Jak ktoś szuka Punta konkretnie, no to egzemplarz, yy, myślę, że jak najbardziej warty uwagi. Jeśli ktoś szuka po prostu jakiegoś małego samochodu tego typu, z tego segmentu i, yy, zależy mu na ekonomii i na samochodzie, w który nie będzie musiał zaraz wkładać pieniędzy, myślę, że Puntem też warto się zainteresować. No, w tym wolnossącym jeden dwa, no to tam wiadomo, że tam na osiągi jakieś nie można liczyć, ale myślę, że to spalanie to naprawdę rekompensuje, e, wszystko. Normalnie w mieście to gdzieś tam, gdzieś tam ta pojemność, ten niedobór mocy nie jest uciążliwy. Zaraz zobaczymy, jak to sobie poradzi. Jak to sobie radzi w ogóle tu wyskakując na jakąś taką, powiedzmy, trasę. Czy gdzieś tam. Dobra, z trójki gaz w podłogę. Nie, no w sumie gdzieś tam przy tych prędkościach do stu kilometrów to myślę, że nawet nie ma tragedii. Przekraczając sto też się jakoś głośno w samochodzie nie robi. Całkiem w sumie przyzwoite auto. Sorry w ogóle za dźwięk, bo byłem pewny, że nagrywam dźwięk mikrofonem, który mam przy twarzy, ale nie wiem, co się, co się posypało. Widzę, że, że cały czas leci na kamerze bezpośrednio. Yy, co, no ogólnie podsumowanie yy, Punto. Mało mam ostatnio styczności z samochodami tej klasy. Dla siebie bym tego nie kupił, bo nie odpowiada w ogóle, w ogóle moim potrzebom. Ale, ale całkiem przyzwoicie, tak to mogę porównać gdzieś tam do doświadczeń, które miałem tam z Grande Punto. To o ile samochód się z zewnątrz nie zmienił praktycznie w ogóle, o tyle to wnętrze jest zdecydowanie przyjemniejsze. Jest raczej lepiej wyciszony od Grande, ale jest przede wszystkim tu przyjemniej w środku. Ta stylistyka, to wykonanie, wykończenie w ogóle jest takie, no, jest, jest po prostu przytulniej.
No i co, jeśli jest ktoś zainteresowany, to jak najbardziej, bo czasem takie pytania padają, nie wiem, ludzie się boją. Po pierwsze, w ogłoszeniu jest V I N, jest wszystko do weryfikacji. Samochód można brać na jakiś tam zaprzyjaźniony, nie wiem, swój warsztat, ulubiony warsztat, na stację diagnostyczną, do serwisu, kto co chce. Tylko no zapowiedzcie wcześniej, jeśli by to miał być serwis, bo to więcej czasu zajmie, to poinformujcie, żebym sobie mógł zarezerwować z tego swojego czasu, żeby z wami pojechać. Ale jeśli chodzi o stację diagnostyczną gdzieś tu w pobliżu, nie ma najmniejszego problemu. Dla mnie jest na plus, jak klient sobie dokładnie weryfikuje samochód, bo ja nie mam żadnego interesu w tym, żeby cokolwiek ukrywać, żeby się potem bujać z tym tematem, tak, że, że, że ktoś będzie do mnie dzwonił, przyjeżdżał z pretensjami, że coś w samochodzie było jednak nie w porządku. Ja też tego samochodu nie znam na wylot. Ja go odebrałem wczoraj yy, od klientki. Ja nim teraz zrobiłem dwanaście kilometrów. Tyle. To są takie moje po prostu szybkie oględziny. Nie zauważyłem, żeby coś tu nie grało. Ale coś też mojej uwadze może umknąć. Tak samo jak kupującemu, gdy przyjeżdża i ogląda samochód w pół godziny, tak? Także nie bójcie się, sprawdzajcie, weryfikujcie. Chcecie gdzieś latać z czujnikami lakieru i jak najbardziej. Ja wam też nie deklaruję, że samochód nie miał jakichś napraw lakierniczych, bo mógł je mieć i nie, nie jest to wcale nic złego. Yy, jeśli coś gdzieś było obtarte, a w miejskich samochodach nie jest to nic nietypowego i było zrobione, to nic, tylko się cieszyć, że było zrobione, a nie gnije teraz gdzieś w tym miejscu. Nie wiem, jeszcze demonowi trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dobra. Sobie zaraz jeszcze zrobimy taki prosty test. pięć dyszek. Udało się trafić. Nie, dobra, jedzie prosto. Jedzie prosto, jest ok. Hamulec jest w porządku. Nic nigdzie nie ucieka. Nic nie bije. Delikatne hamowanie, nic nie czuć na kierownicy. Nie widzę, żeby się tu coś działo niepokojącego. Ale ktoś jest zainteresowany, sprawdzi sobie go dokładnie. Po swojemu.